Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Oczywiście dziękuję Wam na wstępie za Wasze lajki, subskrypcje, również za udostępnienia i wyświetlenia kanału. Dziękuję również za Wasze, <clears throat> przepraszam, komentarze, opinie i podziękowania. Oczywiście witam ciepło i serdecznie wszystkich stałych i nowych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę się, że dołączyłeś do tego kanału. Cieszę się, że powracasz na ten kanał. A dzisiaj, kochani, Twoje pytanie, moja odpowiedź. Także nie przedłużając. Zobaczmy, jaka tu jest odpowiedź na Twoje pytanie od istot najwyższych. Ok. Poproszę o odpowiedź na pytanie dla energii kolektywnej. Poproszę o odpowiedź na pytanie. Jedną, kochani. Nie. Coś tu jest na nie, kochani. Być może nie potrafisz być pozytywny lub nie masz być pozytywny lub pozytywna. O co tutaj, kochani, chodzi jeszcze z tym nie? I to jeszcze z wykrzyknikiem. Może po prostu nie masz czegoś robić. O co tutaj chodzi? Poproszę o odpowiedź do karty z wykrzyknikiem nie. Dziękuję. No tutaj mogą się, kochani, ponownie pojawić coś z trygonem powietrza, bliźnięta, waga i wodnik, jakieś opóźnienia w sprawach urzędowych. Być może ktoś nie dopuszcza tej świadomości, że coś tutaj się opóźnia, że tutaj mogą wyniknąć jakieś kłopoty. Odbieram to jako energię braku świadomości. Ktoś nie jest świadomy tego, że w związku z jakimś działaniem, z jakąś okolicznością, sytuacją bądź osobą, ktoś spowoduje, nieświadomie nawet, jakieś opóźnienia w sprawach urzędowych, jakieś kłopoty w swoim codziennym i zawodowym życiu. Ktoś sobie nie zdaje sprawy ze swoich działań, słyszę, ze swoich czynów, ze swojego postępowania. Ktoś myśli, że dzięki swojej sile charakteru pokona wszystko, wszelkie możliwe przeciwności. A tu jest wyraźne, kochani, nie, tak? Dobra, zobaczmy tutaj, to jest tu bardzo energiczna, kochani, energia, taka bardzo, że ja Wam pokażę, wiecie o co chodzi, nie? Ja mogę wszystko, ja Wam pokażę. Okej. Poproszę tutaj o dopowiedź. O co tutaj jeszcze, kochani, chodzi? W związku z kim lub z czym jest ta sytuacja? No, ktoś tutaj się przestaje, kochani, rozwijać, wznosić, ktoś spada z piedestału, ktoś zajmuje już nie pierwsze miejsce. Ktoś tego jeszcze prawdopodobnie nie dostrzega. Jest tu do uleczenia na pewno, kochani, czakra serca.
Ktoś nie wykorzystuje swojej mądrości. Być może jest to życzeniem jakiejś kobiety lub na życzenie jakiejś kobiety, lub jakaś kobieta ma życzenie. W związku z czym? W związku z czym do jakiejś kobiety przychodzi jakaś, kochani, mądrość? Jakaś kobieta ma życzenie zdrady. Jakaś podła żmija. <clears throat> Słyszę samolubna. No, życzeniem jakiejś kobiety i jakiejś mężczyzny, kochani, prawdopodobnie jest jakaś zdrada. Kobieta i mężczyzna. I pośrodku zdrada. Być może jakaś kobieta zdradziła jakiegoś mężczyznę. O co tutaj jeszcze może chodzić? Jest to taka naprawdę silna energia, kochani, działania. Słyszę bezmyślna. Bezmyślne działanie. Może chodzić o zodiakalnego strzelca. Być może ktoś chciał kogoś upolować na swoją strzałą. To nie jest dla kogoś przyjemne <clears throat> w związku z tą sytuacją. O co tu chodzi? Dla kogoś nie jest przyjemnością sukces, który prawdopodobnie do kogoś zmierza. Ktoś tu czegoś, słyszę, nie dostrzega. O co tu jeszcze chodzi? Ogień. Możliwe, że chodzi o trygon ognia, barana, strzelec, ale nie musi. Ktoś chce, kochani, podłożyć ogień. I myślisz, że to będzie dla kogoś szczęśliwa karta. Być może ktoś chce wzniecić ogień gdzieś, podłożyć ogień. Poprzez intensywne działanie, bezmyślne, kompletnie. Ktoś myśli, że dla kogoś to będzie jakiś szczęśliwy pomysł, jakiś lucky, podwójne lucky mam tutaj, kochani, podwójne szczęście. Koniec miłości i koniec szansy na coś. Skomplikowana tutaj ta energia, kochani, powiem Wam. Ktoś chce odzyskać spokój. W tą sytuację jest na pewno zaangażowana jakaś para. Kobieta, mężczyzna, brat, siostra, mąż, żona. Partnerstwo, relacja, spółka. Dopasujcie do swojej indywidualnej sytuacji, tak? Ktoś prawdopodobnie na gruncie rodziny. Możliwe, że tu chodzi o zodiakalnego, kochani, wodnika. Ktoś, kto może mieć problemy ze zdrowiem, kto może dowiedzieć się o chorobie lub wie, że jest osobą chorą. Ktoś, kto chce przejąć, kochani, władzę absolutną dla pieniędzy, dla wygranej, dla finansów, dla korzyści, tak? W tą sytuację może być zamieszana również osoba spod znaku byka lub koziorożca lub bliźniąt.
O co tu jeszcze chodzi? Tutaj może wyniknąć z tego jakiś, kochani, spór sądowy. Słyszę, ktoś nie chce czegoś odpuścić. Tutaj się prawdopodobnie dużo wydarzyło lub dopiero może wydarzyć. Dużo komplikacji, dużo czegoś, co jest dla kogoś nieprzewidziane i co nie jest dla kogoś absolutnie korzystne. Nie jest to jakby zgodne z naturą jakiegoś człowieka. Ktoś myśli, że to będzie kogoś szczęśliwy klucz do czegoś, ten spór sądowy. Ktoś nie chce odpuścić, kochani, broni. Nie chce złożyć broni. Ktoś chce walczyć. Energicznie, wytrwale. Ktoś tu potrzebuje wsparcia. Możliwe, że zodiakalny lew lub ktoś oczekuje wsparcia od zodiakalnego lwa. Czy coś tutaj jeszcze? Czy coś tu jeszcze jest do dopowiedzenia? Dziękuję. Naradza się coś nowego, kochani. Możliwe, ktoś tutaj oczekuje dziecka. Będzie tutaj trzeba zasiąść, kochani, do jakiegoś wspólnego stołu, do jakichś rozmów, do jakichś negocjacji, czy do jakiejś mediacji. Możliwe, że z zodiakalnym baranem. Ktoś, kto być może na ten moment jest całkowicie zrujnowany z czegoś. Kto miał olbrzymie bogactwo, a poprzez swojego pecha stracił honor, szacunek, dobrobyt. Ktoś tu może dokonać jakiegoś odkrycia w związku z jakimś spadkiem, z jakimś dziedziczeniem czegoś po kimś. To dla kogoś będzie dużą zmianą na gruncie domu. Możliwe, że chodzi o jakiś dom, o dom rodzinny. Możliwe, że jest taki samotny rodzic, który opiekuje lub opiekował się trojgiem dzieci. Tak po prostu chciał los, tak musiało być, tak, że ta osoba musiała zostać sama. Możliwe, że przyjdą do ciebie jakieś wiadomości i w związku z tym unikniesz jakiegoś wypadku lub przyjdą do ciebie wiadomości, że ktoś uniknął jakiegoś wypadku. Możliwe, że chodzi o osobę spod znaku raka albo panny. No dobrze, kochani, jeśli to jest wasze, jest tutaj dla Was odpowiedź na Wasze pytanie, przyjmijcie proszę, napiszcie w komentarzu, jeśli nie, zostawcie dla kogoś innego. A na dzisiaj Wam, kochani, dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!